Państwa w naszym pierwszym odcinku. Wraz z panem Makłowiczem pokażemy Wam ciekawe zabytki i piękne miejsca gminy Stare Miasto.
Witam Państwa w programie, w którym to pokazujemy najpiękniejsze miejsca oraz zabytki gminy Stare Miasto. Tak. W tym odcinku chciałbym pokazać Państwu piękne zabytki, jakie to są kościoły tej, o tej, tej gminy oraz oto ten piękny za mną, wspaniały, byli są cudowny zalew. Zalew, który oto tu widać, jest mokry, pozwala do aktywnego wypoczynku. Ale nie tylko on, gdyż oto ta ścieżka rowerowa, której, po której tu właśnie chodzę, pozwala, aby jeździć na rowerze. Tak, tak. Można również chodzić tymi białymi pasami, a jeździć tymi czerwonymi. Tak. Zalew zachęca do aktywnego wypoczynku, ale nie tylko. Zachęca również do obcowania z naturą. Tu niech pan operator pokaże wspaniały, duży, prosty las. Ale nie tylko. Jak tu państwo mogli spostrzec, jest tu również zielona trawa. Takiej trawy państwo nigdzie nie znajdą. Są tu również zwierzęta. O, niech pan tam pokaże. Niech pan pokaże oto tą kaczki, które tam pływają. I zjemy je dzisiaj na obiad. Tak. To tyle, co bym chciał powiedzieć o tym wspaniałym miejscu, jakim to jest zalew. Chciałbym Państwu jeszcze pokazać oto wspaniałą plażę, o którą, którą przed chwilą tu znaleźliśmy wraz z panem operatorem, oraz to bellissima, wspaniałe, fantastyczne molo, na które no niestety jeszcze wejść nie można. Naszym kolejnym zabytkiem jest kościół pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. O tym kościele cesarz Otton trzeci mawiał niewiele, a zaprawdę nic, gdyż o tym kościele nic nie wiedział. Tak. Ale to co, wracając do tematu, kościół został zbudowany na początku trzynastego wieku. No, z pierwotnego kościoła zostało nie za wiele, gdyż prezbiterium i część nawy. I tu ciekawostka, w południowej ściany nawy zachował się trójskokowy portal romański oraz Okno romańskie. Proszę jeszcze zobaczyć oto ten wspaniały kościół, o którym to mieszkańcy mówią potocznie mały kościółek. Tak. Ten kościół jest bardzo fantastyczny, wspaniały. Niech Państwo zobaczą na jego wykończenia oraz cegły, czy nie wiadomo, z czego on jest stworzony. Po prostu bellissima. Z małego kościółka przechodzimy do kościoła dużego. Zapraszam Państwa tutaj do środka. Tutaj proszę kamerzystę, niech kamerzysta się nie boi. Tutaj bardzo chętnie można przyjść, pomodlić się. Proszę tam wejść. Tutaj nie możemy wejść dalej niż oto tutaj, dotąd. Lecz niech kamerzysta może tu ponagrywa, a ja w tym czasie opowiem o tym wspaniałym kościele. Wewnątrz kościoła jest ściennica z głowicą romańską, kamienna żabkami i ornamentem liściastym na narożnikach, które Państwo tam zapewne widzą. W ołtarzu głównym obraz N B Pocieszenia z kościoła siedemnastego wieku w rokokowej sukiennicy z wizerunkiem fundatora księdza Klemensa Tarczyńskiego. W prezbiterium są dwa fragmenty dekoracji romańskiej z ornamentem widnej latorośli. W ścianie prezbiterium nowego kościoła od strony północnej jest wmurowana płyta kamienna z herbem pochodzenia runicznego. W skarbcu kościoła są dwa pozłocania monstrancji z początku osiemnastego wieku. Byliśmy już w Starym Mieście nad Mokrym Zalewem oraz przy parafii świętego Piotra i Pawła. Teraz nadszedł czas, abyśmy to zobaczyli. Ten wspaniały kościół w Żychlinie parafii ewangelicko-reformowalnej. Obecny budynek kościoła oddano do użytkowania dwudziestego drugiego września tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku. Wcześniej, pan poczeka, bo tu motocykliści, to już można. Wcześniej znajdował się tu użytkowany przez ponad dwieście lat kościół z drewna modrzewiowego. Budynek kościoła w Żychlinie zachowuje kształt, formy, a po części i wystrój wewnętrzny w stylu klasycystycznym.
Oryginalne wyposażenie kościoła częściowo zostało zniszczone w czasie drugiej wojny światowej i w okresie powojennym. Obecne wyposażenie kościoła w meble pochodzenia prawdopodobnie z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, balustrada przed stołem pańskim, kazal, kazalnica i chrzcielnica. Ławki. A znowu poczekam, bo tu straszny ruch. Żychlin to tak, tak, taka wspaniała miejscowość, że każdy chce przez nią przejechać. Wracając do tematu, ławki zostały sprowadzone około roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego z opuszczonego kościoła ewangelickiego reformowanego w Toborze Wielkim, a stół pański wykonano nowy. Oryginalnym akcentem wystroju kościoła są epitafia na ścianie dzielącej nazwę od zakrystii. Tak jak już wcześniej wspominałem, Żychlin jest bardzo ciekawym, wspaniałym miejscem, gdzie nawet jak widać dinozaury przebywają. Ale cóż się dziwić, jeżeli sam Fryderyk Chopin przyjechał odwiedzić Żychlin. Żychlin nie słynie tylko z zabytków, jakie tu są, ale również z atrakcji, jakie tu ma. Proszę, jest i plac zabaw oraz boisko. Zobaczą, jakie tu wspaniałe atrakcje przygotował dla nas Żychlin. Można tam, niech pan kamerzysta zobaczy, sobie biegać w miejscu, kołysać się w miejscu oraz podnosić się w miejscu. A tu, niech państwo zobaczą, zademonstruję, czy coś w tym stylu. Dziękuję. Gdy skończymy bawić się już na placu zabaw, miejsce, które wręcz trzeba zobaczyć, to jest ścieżka edukacyjna przyrodniczo-kulturalna w Żychlinie, przez którą to właśnie nią dojdę do naszego ostatniego przystanku naszej podróży. Jeżeli Państwo zmęczyli się tym podróżowaniem, zwiedzaniem tych pięknych, wspaniałych zabytków, zapraszam Państwa do centrum Starego Miasta. Mianowicie do centrum handlowe Ferio. Jest tu bardzo dużo sklepów oraz jest restauracja McDonald's. Tak. Gdzie serwują bardzo pyszne dania. Bardzo dobre, bardzo.
No cóż, no cóż, to wszystko w dzisiejszym odcinku i zapraszam Państwa na kolejne odcinki. Dziękuję bardzo, Artur Makłowicz.